Miłość nie umiera z dnia na dzień, nie gaśnie nagle, ale znika powoli, słowo po słowie. Kabała uczy, że słowa mają moc tworzenia albo niszczenia światów. A gdy te słowa dotyczą miłości, rodziny czy partnerstwa, to ich energia staje się jeszcze potężniejsza. W tym filmie przyjrzymy się, jak zła mowa działa jako duchowa trucizna, która niszczy zaufanie i blokuje przepływ miłości. Zła mowa w relacji to nie tylko krzyk czy kłótnia, ale każde negatywne słowo, które wypowiadasz o swoim partnerze czy swojej partnerce. Nawet wtedy, gdy robisz to tylko po to, żeby się na przykład wygadać. Narzekanie na partnera przy przyjaciółkach, krytykowanie męża przed rodziną, złe słowa o byłym partnerze, wszystko to tworzy energetyczne ściany, które powoli odcinają cię od miłości, którą chcesz pielęgnować. Bo każde słowo to wibracja, a wibracja to energia, która zostaje w przestrzeni między wami. W kabale mówimy, mówienie o kimś źle to jak wrzucanie cienia do własnego serca. Janek często narzekał na swoją żonę Sarę. Nie robił tego publicznie, nie krzyczał, po prostu przy piwie ze znajomymi. Żalił się, że Sara jest zbyt krytyczna, zbyt emocjonalna, zbyt inna. Na początku wydawało mu się to niewinne, ale z czasem coś się zmieniło. Zaczął dostrzegać tylko jej wady. Każde słowo, które wypowiadał o Sarze, było jak cegła w murze między nimi. A jego przyjaciele, choć w dobrej wierze, zaczęli patrzeć na nią tak jak on, z dystansem i osądem. Miłość, która wcześniej była lekka i pełna śmiechu, stała się ciężarem. Sara też się zmieniła. Nie wiedziała dlaczego, ale zaczęła się zamykać. Jakby jakaś niewidzialna siła oddzielała ją od Janka.
Tą siłą były jego słowa. Każde negatywne zdanie, które wypowiedział, stało się duchową energią, bytami, które zaczęły żyć w ich domu, w ich rozmowach, w ich sypialni. Zła mowa zaczęła niszczyć ich miłość od środka. W Kabale uczy się, że słowa nie znikają. Każde z nich staje się duchową istotą i każde negatywne zdanie tworzy siłę oddzielenia. A kiedy te słowa są wypowiadane o osobach, które kochasz, to działają jak trucizna dla waszej wspólnej energii. Mówisz o kimś źle, to oddalasz się od światła, które miało spłynąć do ciebie przez tą relację. Zła mowa nie tylko niszczy miłość, ale zanieczyszcza też przestrzeń, w której miłość miała się rozwijać. Wyobraź sobie teraz, że Janek i Sara z poprzedniej historii postanowili mieć dziecko, ale w ich przestrzeni jest już setki tysięcy negatywnych energii. Każda z nich powstała z ich słów. Kiedy nowa dusza schodzi na świat, wchodzi w energię, która już tam jest. A jeśli ta energia jest skażona gniewem, żalem, osądem, to dziecko to czuje. Nawet jeśli nigdy nie słyszało tych słów. To tak, jakbyś paliła papierosy w ciąży. Nie widzisz skutków od razu, ale one są. Zapisują się w przestrzeni, w duszy, w ciele. W Kabale mówi się, że zła mowa jest właśnie takim duchowym paleniem. Zanieczyszcza powietrze, którym oddycha twoja miłość. Nie ma ludzi doskonałych. Nie ma związków bez emocji. Ale Kabała mówi, jeśli poprawisz się choćby o jeden procent, to już jest cud. Zamiast mówić o tym, co nie działa, zauważ to, co działa. Zamiast mówić, on, ona mnie nie rozumie, powiedz, uczę się, jak lepiej się komunikować. Zamiast mówić, moje dziecko jest niegrzeczne, powiedz, widzę, że ma w sobie dużo energii, pomogę mu ją ukierunkować. Każde takie niby małe przesunięcie to już jest oczyszczenie twojej duchowej przestrzeni. Jest jak podlewanie ogrodu miłości. W relacjach nie chodzi o to, by nigdy nie czuć złości. Chodzi o to, by nie pozwolić złości mówić w twoim imieniu. Bo twoje słowa są jak klucze. Albo otwierają drzwi do większej miłości, albo je zamykają.
Zamknij oczy, weź głęboki oddech i powtarzaj za mną. Zła mowa to trucizna, a miłość to lekarstwo. Każde moje słowo buduje lub burzy. Dziś wybieram mówić tylko to, co karmi miłość i pokój. Bo każde słowo, które wypowiadam, tworzy przestrzeń, w której mieszkają cuda. Nie możesz zmienić każdego słowa, które wypowiedziałeś, wypowiedziałaś w przeszłości, ale możesz dziś wypowiedzieć jedno, które uleczy tysiące starych. Powiedz dziś coś dobrego o kimś, kogo kochasz. Zrób to z serca i obserwuj, jak światło wraca.
Hej, jak się dzisiaj czujesz? Czy jest coś, czego potrzebujesz? Jestem tutaj, możesz mi powiedzieć. Z czułością i uwagą słucham ciebie. Rozumiem każdą emocję, którą w sobie czuję. Czasem się smucę, a czasem denerwuję. Przyjmuję te emocje głęboko do serca. Tutaj akceptacja dla nich mieszka. Teraz jest czas, gdy za sobą staję. Swoim rodzicem, bratem, siostrą zostaję. Jestem swoim najlepszym przyjacielem, swoim dzieckiem, nauczycielem. Przytulam siebie, kocham, doceniam. Dla swojego dobra złe nawyki zmieniam. Troską i czułością siebie otaczam. Słowami miłości do siebie się zwracam. Dam sobie radę, zawsze jestem ze sobą. Jestem silną, piękną osobą. Kocham siebie za to, kim jestem. Tworzę pełną miłości przestrzeń. Teraz jest czas, gdy za sobą staję. Swoim rodzicem, bratem, siostrą zostaję. Jestem swoim najlepszym przyjacielem, swoim dzieckiem, nauczycielem. Przytulam siebie, kocham, doceniam. Dla swojego dobra złe nawyki zmieniam.
Troską i czułością siebie otaczam, słowami miłości do siebie się zwracam. W każdej chwili zawsze siebie wybieram, w każdej sytuacji siebie wspieram. Czułe zaufanie do siebie buduję, swoje zdanie i uczucia szanuję. Miłością do siebie codziennie oddycham, jej energia moje ciało przenika. Mówię do siebie jak do bratniej duszy, z troską, która najtwardsze serce wzruszy. Teraz jest czas, gdy za sobą staję, swoim rodzicem, bratem, siostrą zostaję. Jestem swoim najlepszym przyjacielem, swoim dzieckiem, nauczycielem. Przytulam siebie, kocham, doceniam, dla swojego dobra złe nawyki zmieniam. Troską i czułością siebie otaczam, słowami miłości do siebie się zwracam. Za to, kim jestem i kim się staję, że bezpieczeństwo sobie daję, za to, jak wspaniale siebie traktuję, z głębi serca sobie dziękuję. Zawsze mogę na siebie liczyć, z empatią dla siebie w życiu uczestniczyć. Przez cały czas jestem przy sobie, dla swojego szczęścia wszystko zrobię. Teraz jest czas, gdy za sobą staję, swoim rodzicem, bratem, siostrą zostaję. Jestem swoim najlepszym przyjacielem, swoim dzieckiem, nauczycielem. Przytulam siebie, kocham, doceniam, dla swojego dobra złe nawyki zmieniam. Troską i czułością siebie otaczam, słowami miłości do siebie się zwracam. Mm.